Zapraszam serdecznie na scenę panią Albinę Mrzygłód-Mądry oraz pana Pawła Hajnusa z firmy Tokai COBEX Polska. To producent materiałów węglowych i grafitowych, dostarczający materiałów wielu gałęziom przemysłu. Zapraszamy serdecznie do wysłuchania prezentacji.
Proszę Państwa, chcieliśmy teraz po tych pasjonujących prezentacjach, które wszystkie mieściły się w czasie, wrócić do realiów bardziej lean i przemysłowych. Ciężki przemysł, produkcja katod, elektrod do wytopu różnego rodzaju metali, więc jesteście Państwo wszyscy naszymi klientami, ponieważ macie półprzewodniki, używacie aluminium, używacie stali, krzemu i tak dalej. Krótko może o tym, kim jesteśmy jako firma, a później standard Lean, czyli zastosowanie metodologii SMED na jednym z naszych obiektów przemysłowych. Troszkę poprzewijam te tytułowe. Więc koleżanka.
Dzień dobry, nazywam się Albina Mrzygłód-Mądry. Optymalizacją procesów można powiedzieć, że zajmuję się od ponad 10 lat. Zawsze w produkcji. To jest dla mnie <laughs> jakby źródło satysfakcji, bo powiem szczerze, że będziemy tu mówić o powiązaniu, ponieważ projekt, który będziemy przedstawiać, czy problem, który rozwiązaliśmy, to był częścią, czy z wykorzystaniem SMED-u był częścią dużego projektu Six Sigmowego w naszej organizacji. Paweł zapewne powie, że jesteśmy organizacją, w której filozofia zarządzania takiego szczupłego działa od 19 lat z różnymi problemami. I nie obyło się oczywiście bez problemów w trakcie tego projektu. Ja aktualnie już <laughs> zgodnie też z założeniami całego w ogóle naszego procesu HR-owego po przejściu ścieżki black beltowej zajmuję stanowisko kierownika działu rozwoju produktów.
Ja jestem menedżerem Lean Six Sigma, w mojej firmie odpowiedzialny za dział Excellence. Od ponad 20 lat w przemyśle zajmuję się od ponad 10 lat optymalizacją procesów zgodnie z metodologią, przepraszam ortodoksów, Lean Six Sigma, więc nie tylko Lean, ale łączymy obie te metodologie razem.
To sobie przeskoczymy. Czy Państwo mieli w materiałach. Jesteśmy globalną firmą notowaną na giełdzie japońskiej. Produkujemy różnego rodzaju produkty z węgla. My reprezentujemy część tej firmy, która ma zlokalizowane fabryki w Polsce i we Francji oraz biura w Niemczech i w Chinach. Produkujemy globalnie, ale przede wszystkim dostarczamy globalnie do klientów produkujących, korzystających z węgla jako z materiału do produkcji w kolejnym etapie tworzenia produktu gotowego, z którego Państwo później korzystacie. To szybciutko. No i to są katody do produkcji aluminium, to są wyłożenia piecowe do pierwotnej produkcji stali, to są elektrody węglowe do produkcji wszelkiego rodzaju metali, wtórna produkcja stali, fosfor, nikiel, krzem. To są grafity specjalne, czyli cała chemia, energetyka, półprzewodniki i tak dalej, i tak dalej, panele fotowoltaiczne. No i materiały do produkcji baterii, więc od smartfonu po samochody elektryczne, wszędzie tam znajdują się nasze produkty. Stosujemy całą jakby paletę tego, co rozumiemy jako excellence czy optymalizacja procesów, metodologię DMAIC, Six Sigma, wszędzie tam, gdzie mamy do rozwiązania problemy z procesami istniejącymi, metodologię Design for Six Sigma, na której mamy oparty cały proces wprowadzania nowych produktów czy nowych cech produktów. I powtarzam tutaj proces, jakby mniej prowadzimy projekty jako w sensie takiego tworzenia nowych procesów, natomiast zgodnie z tą metodologią mamy wypracowany proces prowadzenia prób technologicznych czy tworzenia nowych produktów. Lean do optymalizacji procesów, redukcji marnotrawstwa, skrócania czasów. Continuous improvement, tak to nazywamy u nas w firmie, czyli to są takie działania, że wszyscy wiedzą, co zrobić, wszyscy wiedzą, jak to zrobić, tylko nikt nie wie jeszcze, dlaczego to nie jest zrobione i czemu to nie chce być w sposób sustain później w procesach. I teraz przejdziemy do konkretnego case study. Oddaję głos koleżance, która była głównym szefem tego projektu.
Jakieś 2 lata temu <clears throat> zwrócił się do mnie zarząd o poprowadzenie projektu zgodnie z potrzebą klienta. No oczywiście klient chciał kupić produkty tu i teraz. Nasz lead time jest około 2 miesiące. No oczywiście nie wchodziły w grę inwestycje, więc zarząd postawił przede mną bardzo trudne zadanie, a mianowicie o zwiększenie zdolności produkcyjnych od 3,5 do około 9%, co w przeliczeniu na EBIT to ja Państwu pokażę później, jakie to były ogromne kwoty. No i czas to był maksymalnie 3 miesiące. No z mojej praktyki dziesięcioletniej powiedziałam, to jest niemożliwe, no ale z wyzwania się przyjmuje, nawet jakby miało się zakończyć porażką, więc w taki sposób żeśmy podeszli do tego całego zadania. I ja za chwilę powiem, jak wykorzystaliśmy tutaj metodę Lean, czyli SMED, żeby osiągnąć ten cel, który został przed nami postawiony. Krótko o procesie grafityzacji, bo projekt dotyczy zwiększenia zdolności procesu grafityzacji, lengthwise graphitization, czyli grafityzacji wzdłużnej. Była dzisiaj mowa o węglu, czyli przekształcamy węgiel w grafit w temperaturze powyżej 2400 stopni. No pierwsze, co zrobiliśmy, to oczywiście narysowaliśmy sobie mapę procesu, jak ten aktualnie nasz proces wygląda. No oczywiście ze względu na tajemnicę firmy tutaj te fazy zostały zatrzymane. No i pierwsze, co się patrzy na ten proces, to oczywiście można by pomyśleć, super, mamy tutaj procesy, które bardzo długo trwają, bo widzimy tutaj w dniach, zabieramy się i skracamy te czasy. Oczywiście śmiało uda nam się ten cel osiągnąć. No niestety to nie jest takie proste, bo jak Państwo widzą, tutaj mamy dni, tutaj mamy piece, bo to jest piec szósty, czwarty, drugi. No i niestety te operacje są od siebie niestety zależne. W związku z tym już napotkaliśmy pierwszy problem, a mianowicie musieliśmy proporcjonalnie skrócić wszystkie te fazy. W związku z tym jedną z faz jest oczywiście proces wypału, tutaj pozostałe fazy i w niej mamy również czas przełączenia pieców, czyli od momentu jak wyłączamy jeden piec, to tutaj będzie widać, no może za chwilę, będzie widać dokładnie, że mija pewien okres czasu. Są to procesy bardzo energochłonne. Jesteśmy, nie ma się co chwalić może, bo z punktu widzenia ekologii jesteśmy w Małopolsce numerem 1, który zużywa energię elektryczną. W związku z tym jakakolwiek pomyłka pracownika no niesie za sobą okropne konsekwencje, zarówno ludzkie, jak i środowiskowe. W związku z tym Mamy dokładnie zdefiniowane czasy. No i postanowiliśmy, że również tym czasem przełączenia pieców, czyli od momentu wyłączenia do załączenia pieców powinniśmy się zająć, żeby nie zajmować się jak to tylko możliwe krzywą, bo oczywiście krzywa ma wpływ na jakość produktu, a tego chcielibyśmy uniknąć.
Ja tutaj może skomentuję to bardziej w języku Lean, mówiąc takimi kategoriami, jakimi się posługujemy w Lean, zostawiliśmy w spokoju te elementy procesu, które tworzą wartość dodaną, czyli przetwarzają węgiel w grafit, a zajęliśmy się tymi, które tego nie robią, czyli załadunek, wyładunek, wszystkie operacje z tym związane.
Tutaj pozwoliłam sobie na taki znany, myślę tutaj wszystkim obrazek, a mianowicie stanęliśmy również przed pytaniem, wszystko jest możliwe, no bo wiemy, ile trwa. Każdy z nas, myślę, że przejeżdżając dzisiaj nawet widział kogoś, kto wymieniał koło na autostradzie lub mamy do czynienia z Formułą 1, ile to trwa. No oczywiście to nie jest za darmo, wiemy, ile osób tutaj pracuje. W związku z tym kolejną sprawą, przed którą stanęliśmy, no to oczywiście czas, no bo czas był jasno zdefiniowany, no i oczywiście pieniądze. Niektóre rozwiązania są dostępne z półki, na niektóre musielibyśmy i tak czekać, więc jakby eliminował je czas. Natomiast to również jest bardzo ważne, że mimo tego, że dzisiaj jest wiele automatyzacji dostępnych lub może być dostępnych, no to jakby możemy to zrobić w kroku drugim, trzecim. Natomiast my musieliśmy zadziałać tu i teraz, żeby spełnić oczekiwanie klienta, bo niestety to, co muszę powiedzieć, jeśli klient nie kupiłby od nas, byłby zmuszony kupić od konkurencji, no to najprawdopodobniej mógłby do nas już nie wrócić i tego jakby chcielibyśmy w największej mierze uniknąć. Co jest dla mnie ważne i na co ja zwracam uwagę, to przede wszystkim człowiek. Było tu wiele razy mowa o tym, że dlaczego człowiek. No, ja zanim zacznę jakiekolwiek działanie, to chcę z tym zespołem, czyli mam na myśli tutaj pracowników bezpośrednio produkcyjnych, porozmawiać. Zawsze, mimo 19 lat, jak zawsze przychodzimy na projekt, koledzy tutaj mogą potwierdzić, pierwsze jest nie, jest opór, jest zawsze wylanie na nas wiadra pomyj, ja to tak nazywam, albo wiadra zimnej wody. No i ja zawsze pracownikom pozwalam się wygadać, jako z tego poziomu 2-3 poziomy poniżej prezesem, no stwierdzam, że to musi to gdzieś ujść i uchodzi. I następnie zaczynamy rozmowę. Dlaczego to jest dla nas takie ważne? Jakie to będzie miało konsekwencje na działalność firmy? No i po kolei przechodzimy sobie do omówienia, co będziemy robić, jak będziemy robić i czego będziemy od nich wymagać. Na podstawie danych oczywiście Wiedzieliśmy, że to przezbrojenie trwa 40 minut. Cel był postawiony zgodnie z naszą proporcją na minimum 25 minut. Wiemy również, że jest jeszcze dodatkowe 5 minut na awarię, bo awarie się zdarzają, ale patrząc na ten czas 40 versus 5, jakby awariami w tym momencie się nie zajmowaliśmy. I co się stało? Jesteśmy już przygotowani, mamy kamerę nasobną, operator jest przygotowany, będziemy rejestrować przezbrojenie. No oczywiście dokonaliśmy przezbrojenia i co się stało? Awaria. W związku z tym <laughs> musimy dokonywać dalszych pomiarów, rzeczywiście zweryfikować, czy ten czas, który mamy w systemach, no bo mimo tego ja zawsze w projektach bazuję na danych, które są, ale też staram się zweryfikować, w związku z tym jeszcze dwa razy powtórzyliśmy te nasze pomiary, no i okazało się, że rzeczywiście to jest 40 minut. Dokładnie prosiliśmy, dlatego użyliśmy kamery nasobnej, żeby operator mógł wykonywać swoje czynności i jednocześnie mówić nam, jak wygląda przezbrojenie, żeby później było łatwo osobie, która dokonuje jakby analizy takiej przygotowawczej przed spotkaniem zespołu, łatwo ta osoba mogła to przygotować. To nasze przezbrojenie, może ono nie wygląda imponująco, natomiast co jest bardzo ważne, wszystko zaczyna się w tak zwanej sterowni i kończy się w sterowni na drugim piętrze. Pracownik musi pójść do pieca, który jest wyłączany, załączany, następnie musi pójść do szeregu instalacji, które wspomagają jakby pracę tego pieca. I co jest najważniejsze i co chciałam Państwu pokazać, bo gdzieś mi tak w głowie się zawsze kojarzyło, że jeżeli mówimy o Lean, to zawsze pracownicy myślą o redukcji personelu. I proszę zobaczyć, co w tym przypadku się podziało. A mianowicie mamy nasze 40 minut, oczywiście Państwo dobrze wiedzą, jak po kolei wszystkie 8 kroków przezbrojenia wygląda. Czyli wyrzuciliśmy te z wewnętrznych do zewnętrznych, na przykład wprowadzanie karty, czyli cyklu, nie dzieje się już w trakcie przezbrojenia, tylko poza. Sprawdzanie tak zwanych kapturów też nie dzieje się w trakcie przezbrojenia, tylko przed. Natomiast wspólnie z zespołem stwierdziliśmy, że niestety jeśli chcemy ten czas zoptymalizować, w tak krótkim czasie potrzebny jest nam drugi operator. Czyli mamy dwóch operatorów. Pierwszy, który odpowiada ściśle za sterownię i tą część elektryczną, i drugi przy piecu. Bo jeszcze pojawił się czasami taki problem, że jak on wyszedł na to drugie piętro, to była awaria, bo na przykład ze względów BHP-owskich mamy bramki i bramka była niedomknięta. I on z powrotem musiał iść na ten piec, zamknąć tą bramkę, więc to jest jakby dodatkowy czas. Udało nam się pokazać zarządowi, że zatrudnienie drugiego operatora z punktu widzenia EBITDA nie ma znaczenia, no tak muszę powiedzieć kolokwialnie z punktu widzenia kosztów. No i dzięki tym rozwiązaniom udało nam się skrócić nawet więcej niż zarząd chciał, bo do 20 minut. I jakie to miało wpływ na EBITDA? No i proszę zobaczyć, 220 minut na szarżę, czyli to jest cykl, która jest załączana mniej więcej raz dziennie, to daje nam dodatkowe 588 ton rocznie. Oczywiście tutaj Six Sigmowcy mogliby powiedzieć, że to nie są oszczędności. Oczywiście, że nie są oszczędności, ponieważ to zaistnieje tylko wtedy, jeżeli mamy popyt na te sztuki, a w naszym przypadku tak było, co dało wzrost EBITDA o 1 milion euro. Proszę sobie wyobrazić, że to jest 6% celu rocznego, więc dla zarządu była to ogromna korzyść, co jest dla mnie jeszcze bardzo ważne, a mianowicie jak zostawiamy jakikolwiek projekt, problem, działanie, to zawsze zadbajmy o to, żeby była nowa mapa procesu. Wszystko było wprowadzone do procedur, instrukcji i przede wszystkim były plany szkoleniowe, żeby pracownicy, którzy mają wykonywać to nowe przezbrojenie według nowego schematu, byli przeszkoleni przez swoich przełożonych, żeby to było wiadomo, żeby nie zostało gdzieś w głowach, bo ktoś, nie wiem, nie wrócił z urlopu, wrócił z chorobowego lub też mamy nowych pracowników, chociaż tutaj muszę się pochwalić, że u nas rotacja jest na poziomie 0,5%, więc jakby proces rotacji u nas w firmie jeszcze nie istnieje lub jeszcze go nie doświadczamy, natomiast to jest dla mnie bardzo ważne.
Szybko wnioski, może zamiast trzymać się tego, co tu jest spisane, bardziej o tym opowiem. Pierwsza rzecz, no, projekty takie leanowe, SMED, to pewnie wybrzmiało, natomiast warto powtórzyć. One się toczą bardzo dobrze, jeżeli one się biorą z konkretnych potrzeb biznesowych i z konkretnych celów, które firma ma osiągać, tak? Nie bawimy się klockami, tylko osiągamy konkretne cele biznesowe i rozwiązujemy konkretne problemy, które przed biznesem stoją. I druga rzecz, warto jest zainwestować w ludzi. Tutaj mamy te rzeczy takie związane z in minus, one tak naprawdę oznaczają, że te działania nie są za darmo. Musimy zainwestować w wiedzę, musimy zainwestować w ludzi i musimy zainwestować czas, żeby zgodnie z metodologią bardzo konsekwentnie przeprowadzać tą zmianę. Wydaje się to proste, metodologia SMED wydaje się prosta, można o niej opowiedzieć w pół godziny, jak to się robi. Natomiast trudność polega później na konsekwentnym, umiejętnym zastosowaniu tego w naszym przypadku na fabryce, ale tak naprawdę wszędzie tam, gdzie dokonujemy przezbrojeń.
Druga rzecz, ważne, żeby o ile taki projekt bierze się z potrzeby biznesowej, to ważne, żeby po zamknięciu tego projektu podsumować, co osiągnęliśmy, z kim to osiągnęliśmy, wynagrodzić tych pracowników, ale też zauważyć wiedzę, którą zdobyliśmy, robiąc tego typu projekty. I co dla mnie było dużym zdziwieniem, że w czasie projektów na przykład typu SMET, jedną z rzeczy, którą dowiadują się operatorzy, to jak działa ich proces. Bo to, że dowiadują się, jak robimy lean, dlaczego to jest ważne i tak dalej, to wydaje się oczywiste, bo z tym do nich przychodzimy. Natomiast jest jakimś odkryciem, że w czasie takich projektów oni się dowiadują, jak działa ich proces i po takich projektach są lepszymi specjalistami. Tyle, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.